No i rozpogodziło się, ociepliło się i jedziemy. Jest sobota, podjedziemy sobie w okolicach Reading do H Cafe. Tam byłem ostatnio, kiedy ostatnio byłem, jak nagrywałem właściwie na swoim kanale Obawy i strach moto-, motocyklisty. No a dzisiaj znowu z Seanem jedziemy. To zgadnijcie co. No, więcej muzyki będzie. <laughs> Zapraszam. No, dzisiaj zmieniłem sobie opony. E, poprzednio miałem Pirelli Rosso Diablo dwójeczki, a teraz mam nowy set Metzler M siedem R R i zobaczymy, jak się sprawują. Dużo ludzi na Facebooku czy w grupach motocyklowych, e, chwali te opony, mówią, że bardzo dobre są nawet na, e, deszcze czy na jakieś tam kałuże, ale ogólnie to jak, e, oglądałem filmiki, jak produkują te opony, dlaczego, e, postawili te dwie literki R R na końcu, to pochodzi to z tego słynnego wyścigu Isle of Man i R R oznacza Road Racing, czyli, em, Metzler zaprojektował te opony na taką szybszą jazdę na ulicy, no bo wiadomo, nie zawsze powierzchnia jest, e, równa, e, są, e, dziurki, jest piasek i wieje. <laughs> I, em, zaprojektowali te opony właśnie dla tych, e, wyścigów, e, drogowych w Isle of Man, bardzo słynne są. Tam w ogóle nie mają ograniczenia prędkości i co roku robią tam, e, wyścigi motocyklowe. Czyli takie opony na uliczną nawierzchnię. Nie na tor, no wiadomo, na tor to są lepsze opony. E, całe sleki, czy nie sleki. To znaczy wiadomo, e, zanim wyjechałem z Seanem, to zrobiłem, e, dwadzieścia mil na nich, żeby tą całą powierzchnię, która się świeci, trochę, e, zetrzeć, bo nowe, nowe opony są, no, bardzo śliskie. <laughs> Dlatego trzeba uważać z nowymi oponami, jak się zakłada.
Ponoć jest o wiele trudniej już dostać Pirelli Rosso Diablo dwójeczki. E, może dlatego, że są trójeczki, a trójeczki to są te nowsze wersje e, Diablo. Poza tym te Metzlerki, co ja mam, M siedem, są jeszcze M dziewięć, a M dziewięć to już, to już są bardziej na tor, takie torowe opony. No i tak wygląda H Cafe. I jest kawiarenka, i są lody, i kawa. Kawa jest nawet mocna. A my podjedziemy sobie dalej do drugiego miejsca. Zobaczymy, jak tam klimaty wyglądają, bo jeszcze nie byłem. Jest jakieś dwadzieścia mil od H Cafe. Zobaczymy, czy z Seanem te opony wytrzymają. <laughs> Ale na razie powiem wam, że dobrze się kleją. To jedziemy.
As I look for a better way to get through another boring day, oh yeah, oh yeah. I turn to you for a little while, hoping to catch a forbidden smile, oh yeah, oh yeah. Standing on the edge, breaking every pledge, oh yeah. I'm a man who doesn't care what they think about the things that I do. I am impossible to teach. I'm just barely out of reach.
When I wake up torn and broken apart, with a long way home and fear in my heart. Oh yeah. Far too late to second guess where I've been. Every day the pain is closing in. Oh yeah. I'm a man who doesn't care what they think about the things that I do. I'm impossible to teach. I'm just barely out of reach. Yeah. Oh yeah. As I look for a better way to get through another boring day, oh yeah, oh yeah. I turn to you for a little while, hoping to catch a forbidden smile, oh yeah, oh yeah. Standing on the edge, breaking every pledge, oh yeah. I'm a man who doesn't care what they think about the things that I do. I'm impossible to teach. I'm just barely out of reach.
When I wake up torn and broken apart, with a long way home and fear in my heart.
No ile? sto sześćdziesiąt kilometrów zrobiliśmy i powiem wam, że zadowolony jestem z tych Metzlerków. Jak wspomniałem wcześniej, są e, wielostrefowe opony, jeśli chodzi o tą tylnią oponę. W środku macie tą twardszą gumę, a na zewnętrznej stronie jest e, bardziej ta klejąca, bardziej ta miękka guma, że jak naprawdę położycie ten motocykl na zakrętach, to będziecie mieli no, lepszą przyczepność. E, czyli jest jedna strefa środkowa i to samo po drugiej jest ta miękka, a z przodu jest stuprocentowa ta miękka e, opona, to znaczy no ten cały compound, jak to się mówi, nie? Ale powiem wam, że no, jeśli chodzi o porównanie do tych Pirelli Rosso dwójeczek, no to się ładnie sprawują. E, facet powiedział mi w garażu, że powinny mi wystarczyć na więcej, także jak na razie, no zobaczymy, <laughs> ile, ile kilometrów więcej z, z nich wycisnę. Ale mówię, jak Seanem jeździmy, no to <laughs> co pięć minut opony będę musiał zmieniać. Ale nie, po, ogólnie powiem wam, że jestem zadowolony z wyboru. Także ode mnie, no, poleciłbym je na pewno. A my już jedziemy dalej, także ode mnie do was, pa, na razie, L W G, przyczepności i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, pa.